Siemano widzowie, w kolejnym odcinku z anarchi kropka g g i w dzisiejszym odcinku pogramy sobie na strefie eventowej. Pozabijamy trochę graczy, mam nadzieję, że może wyfarmimy trochę jajek, a ja zapraszam do oglądania. Dobra, widzowie, więc nagrywa się, więc lecimy. Mm. Oczywiście mam eventową rangę, także tak średnio ludzie będą mnie bić. Pos-, no ja też bym chciała kogoś pozabijać. Może widzę trochę skałek bym poz-, pozdobywał. Widzę, anarchia ma takie lagi, że ja chyba z dziesięć minut czekałem, żeby się odlogowało. O! Dobra, on nie ma rangi. On nie ma rangi. Odda pisanki jak jakieś ma. Oddasz? On nie miał pisanek? Oj, dobra, nie chcę mi się skakać za nim. I ogólnie widzowie, tak jak gracie na anarchii, macie na przykład, ja nie mówię, że musicie mieć takie itemy jak ja, ale na przykład macie też jakieś diamentowe itemy, to możecie przyjść po prostu na strefę eventową, no bardzo się opłaca rangę jajo. Yy, bo wtedy, przepraszam, że za nie mówiłem, ale się chciałam skupić. Aha, gracz widzowie altował. Gracz altuje, więc go nie zabiję. Co to widzowie jest? Yy, kto jest? No trzy pierwsze topki widzowie są, jest Wytok, także lipa. Live'a bym teraz nie odpalił, jak Wytok pewnie ma live'a. Kto jeszcze jest? S też ma chyba live'a. Co widzę te króliczki robią? Widzowie, ogólnie w godzinach się bardziej opłaca farmić. I widzowie, jak chcecie pofarmić, to nie farmcie na przykład od, nie wiem, trzeciej, drugiej w nocy, bo to jakby widzowie nie ma sensu, bo wtedy właśnie ludzie myślą to samo, żeby pofarmić w nocy, to nie będzie ludzi. A widzowie, tak naprawdę to ludzi jest więcej niż w dzień, bo chcą nafarmić. Ale na przykład jak ja, widzowie, budzik na czwartą rano sobie wstanę, pochilluję i tak o czwartej, nie wiem, trzydzieści idę na strefę eventową, na przykład o tu, to dzisiaj o piątej tylko jedna osoba przyszła. Cała strefa pół godzinki była moja. I to widzowie jest bardzo O P.
Widzicie, widzowie, jakie lagi? Poczekaj, mogę zaprezentować na tobie? Zaprezentuję, ok? Patrzcie, widzowie, to. Że on się tak... Nie wiem, ale... Tak. Widzowie, mm, może jakieś rozdanie by było? Ale widzowie, wyrwał pięknie. Nawet nie chci... Czy ja ci coś robię? Czy ja ci coś robię? I tak mam eventową ja rangę. Także mam tą samą rangę co ty. Mnie już nie ma. Ile to trwa? Ile? O, dobra. Aha. O, widzowie, kurde, boss. Nie da się go zabić. A teraz tak na poważnie widzę, to który jest boss? O. Hmm, poszukajmy, widzowie, coś. O, o, o! Nie, widzowie, miałem szansę na sukces. Yy, pogromca, o Jezu, on już nie gra? Przecież ja tej skałce tyle bije. Na przykład, widzowie, pięć anarchicznych biło jedną skałkę i oni jej w jakąś minutę chyba zbili tam, nie wiem, sto serca. Ja podeszłem parę kilitów i już jej nie było. Anarchicznych, a miały jak miecze z tymi jak mieczami. On, nie, on zaraz widzę, pewnie topór uderzy. Ktoś z nich na stówę. No właśnie, widzowie. Za dużo już... Ej, to nie przypadkiem ten ja? O, to nie przypadkiem on zebrał? Ten anarchiczny chyba. Albo on? On! Ale i dwóch trzeba zabić. Dawaj, goń go! Goń go, dawaj go! Dawaj mu se! Dawaj mu banie zniszcz. Dawaj, goń go. Dawajcie, bijcie się! Bijcie się, no! Bij go! Czemu takie lagi? Ile F P S-ów? Aj, pięćdziesiąt? Dobra, widzowie, jak coś się będzie widziało, to się widzimy. Dobra, widzowie, lekki update'ik, właśnie uciekam, bo udało mi się zabić jakiegoś krecik taborecik, z którego mi wypadły dwie pisanki. Ale to tak tylko chciałam... O, kolejne dwie zombiaczka. Ale to widzę, tak tylko chciałam powiedzieć, więc czekamy. Dobra, widzowie, wywaliłem swoje wszystkie pisanki. Zostało mi sześć i więc jeszcze, jeszcze miałem tak coś. Wywaliłem w to i wydropiło mi tak. To, to biorę.
To kosa i tyle. I no niestety widzę, tylko to się przyda. Ale spoko, bo teraz tak o taki będzie skałka, widzowie, moja, więc ja idę farmić. Cześć. Dobra, widzowie, testujemy nową broń, bo mam skałkę. No i niech widzowie ludzie ją biją, ja zaraz użyję topór. I widzowie, moja skałka. Dzięki. Aha, widzowie, jednak nie moja skałka. Tego widzowie anarchicznego. To jest Sigma, to Sigma chyba skałka. A on boi się tu wejść. Nie, widzowie, nie jest anarchiczny. Full. Jeszcze nie ma. Widzowie, i nie ma. Co on mnie marchewkową kuszą wali? Zero, widzowie. Mogę użyć topór. No widzowie, ja idę farmić i dużo ciekawych sytuacji się tu dzieje, więc jak coś, to się odezwę. Dobra, widzowie, już po prostu, żeby trochę tego filmu było, bo i tak w sumie nie mam co nagrywać, to po prostu pobiegam po strefie eventowej i porozmawiam. Tymczasowo, widzowie, mam taki miecz, początek nie było stać w trakcie eventu, bo widzowie w tym evencie zamiast ceny pójść w dół, to poszły w górę. I tak widzowie, a on ma jajo. No ale widzicie, widzowie, że ja go ten knok na niego, no widzowie, knok na niego nie działał. No, knok, antyknoka to nie mógł mieć, bo to jest anti-cheat. Więc ile to jest będzie? No i widzowie, jak mówię, tymczasowo mam tu taki miecz, taki oto. I jak ktoś ma jakiś miecz, nie wiem, czterdzieści pięć procent, tak do, od czterdziestu pięciu procent do pięćdziesięciu procent myślę, że będę kupywał miecz. Anarchiczny najlepiej, no tak po evencie, chyba że teraz mi ktoś by chciał sprzedać tanio. Nie wiem, dam ten miecz i coś jeszcze bym dołożył. Na przykład, no bo potrzebuję Yy, innego, lepszego po prostu. Bo no taki jest, widzowie, słaby. To nie wiem, zabijanie na przykład anarchicznych to coś trabowania. Samym tym mieczem anarchicznych walę na parę krytów, no ale nie wiem, coś lepszego by się przydało. To i tak jest trochę mało. Będę mógł dołożyć jakieś pisanki, może jakąś złotą pisankę. A na razie to cześć.